Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj do Was przychodzę z trzecią i ostatnią już paczuchą, którą otrzymałam na urodziny i ta oto przesyłeczka tutaj jest od naszej Iwonki z kanału Brunetka. Myślę, że Iwonkę wszyscy znacie, albo większość, jeżeli nie znacie, to oczywiście link do kanału Iwonki Brunetka zostawiam Wam w opisie. Wpadajcie do Iwonki, bo ma naprawdę kobitka szczęście w zdrapkach. Sama drukuje. <laughs> Nie, oczywiście jajca sobie robię. Iwona ma naprawdę szczęście, także zachęcam obejrzeć jej zmagania z lotto, zostawić co trzeba. Ja Wam teraz pokażę, co mam. Wezmę sobie na bok te pudełko, nie chcę za bardzo machać, bo są moje dane i Iwony. Mamy tu karteczkę i chyba od niej właśnie zaczniemy. Zobaczcie, jaka piękna kartelunia Prosecco, bo Twoje urodziny muszą być wystrzałowe. Wszystkiego najlepszego. Urodziny obchodziłam w Anglii, u mamy, u brata i u ojczyma. Były wystrzałowe. Księżniczko, jak się napić, to z klasą Twoje zdrowie. W dniu urodzin, dziś kolejny mija rok, nowy etap, nowy krok. Życzę Ci cudnego blasku gwiazd na niebie, dużo wiary w siebie, przygód i niezapomnianych wrażeń, spełnienia marzeń, Coca-Coli i czekolady bez limitów, a łódź, co Cię niesie na życia fali, niech z każdej burzy Cię ocali. Iwona z kanału Brunetka. Piękne, piękne życzenia napisane własnoręcznie. Bardzo Ci, Iwonko, dziękuję. Karteczka oczywiście na pamiątkę. Zbieram każdą karteczkę od Was, wszystkie. Iwonka tu, powiem Wam, ocipiała, że tak powiem. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, ile zdrapek ta kobieta wysłała. Wziąć tylko łepetynę, urwać. Mamy ekstra linię z numerem 25. Nic nie nadrapywałam. Mamy diamentowy los z numerem 5. Maxi Cash Party 24 numer. Gruby Cash numer 16. Krzyżóweczka numer 34 i ekstra pensja numer 23. Sobie je zdrapiemy oczywiście, czy coś będzie, czy nie, to się nic nie przejmuj. Zobaczcie, o co my tu mamy. <laughs> O, aż mi Nufi wyskoczył dziad. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Spadaj, spadaj, to nie dla Ciebie. Mamy Haribo, kwaśne żelki. Uwielbiam kwaśne żelki. Dżownice. Podziel się. No pewnie, że się podzielę. Dziękuję Ci bardzo. Oszalała kobieta, oszalała. Princessa kokosowa. No ja słodkości tylko wiecie, w niedzielę. Więc poczekają, ale to nie problem przecież.
Bonty kokosowe. Kiedyś nie lubiałam, teraz lubię. Za dzieciaka nie chciało mi przejść przez gardło. Ja Wam tu jeszcze pokażę, co Iwona wsadziła, to padniecie ze śmiechu. Mamy Oreo. Oreo bardzo lubię. To jeszcze nie to, co chciałam Wam pokazać. Co ta kobieta tu nawsadzała? Matko jedyna. Mamy maseczkę jednorożca, unicorn. <laughs> Bardzo lubię w ogóle jednorożce. Mogę Wam zdradzić, że w Anglii właśnie dostałam tort jednorożca. I tu, co my tu? O matko i córko, co to? Patrzcie, co ja tu mam. Balonik w kształcie serduszka złoty. Balon samo zamykający. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Sobie go nadmucham, ale po nagraniu. Cudo, bardzo Ci dziękuję. Ale patrzcie na to, co my tu mamy. Flaszkę. Ja nie piję, ale jak tam się z mężem podzielę, razem sobie chlapniemy pod te moje minione urodziny. Jest Prosecco. Gdzie moja karteluszka? Zobaczcie. Prosecco. I przyznam Wam się bez bicia, że nigdy Prosecco nie piłam, bo mówię, ja nie piję. Jak <laughs> Kasia u mnie się pojawiła. Pierwszy raz się poznałyśmy na żywo, tak, to żeśmy się nabomblowały raz. No i żałowałam później, moja głowa. Prosecco nie piłam, także <laughs> pomyślicie, nie no, stara dupa Prosecca nie piła, ale nie piłam, także skosztuję z małżonkiem, się podzielę. Bardzo Ci dziękuję. Normalnie oszalałaś. Tak się zastanawiałam, co ta Iwonka wsadziła, że napisała szkło. Myślałam, że wiecie, świeczuszka czy coś, a tu normalnie flacha. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że mnie tu nie zablokują za tą buteleczkę. Zdrapiemy sobie zdrapeczki. Pamiętaj, Iwonko, czy coś będzie, czy nie, nie przejmuj się. Zaczniemy od tej ekstra pensji z numerem 23. Oszalałaś z tymi prezentami, jeszcze zdrapki. Szukamy wygrywających liczb, szukamy dwóch napisów ekstra pensja. Mamy 12, 29, 13 i 4. Nagadałam się. To teraz mogę drapać. Mamy 27, mamy 22, 35, 15, 9. Warstwa <laughs> pozostawia wiele do życzenia. 23, 12 jest wygrana, słuchajcie, mamy piątala. Mówię, Iwonka ma szczęśliwą rękę. Jest 14, 28 i ekstra pensja. No już piątal na mnożenie, słuchajcie. S to chyba tak dobrze pamiętam, że S to 5 złotych. Fajnie, fajnie. Weźmy sobie teraz tą krzyżóweczkę. Gdzie ja to latam z tym? Nie, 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 pomniejszyć właśnie. Mam nadzieję, że będziecie jakoś to widzieć. Co my tu mamy? W, I, W, I. Jakbym coś pomijała, no to przepraszam.
Zdarza się nawet najlepszym. W, I, W, I. A tu? O, tu nie ma? Czy jestem już naprawdę oślepła? Ale nie widzę naprawdę. W, U i T. Już mi się naprawdę język nawet pierdzieli. U, T. U, I, T. U, I, T. Chyba tyle. Najwyżej później się nadrobi. Mamy L, B. L, B. OK. P, R. P, R. Chyba tyle. H i A. No to tu pewnie trochę podrapiemy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ok. Chyba wsio. W F i G. O, tu było i proszę, układa nam się gil, już pominięte. No tak ze mną jest. F i G. Życie. F i G. Ok. O i N. O, proszę. W bonusie brakuje nam tylko E, ale teraz mamy O. Bo przez pomyłkę zacznę <laughs> drapać nie to, co trzeba. O i N. O i N, tak. Układa nam się opona, drugi wyraz. Oj, coś czuję, że tego E to... No ale zobaczymy. O i N. Układa nam się lato. I chyba tyle. J i C. J i C.
Ok. I ostatnie literki Y i V. No nie dali sknery. Y i V. Ale tym się nie będziemy przejmować. Sprawdźmy sobie kontrolne U, G. Brakowało niewiele. Weźmy sobie grubego kesza. Szukamy wygrywających liczb świni i pliku. Plik nam mnoży. Zdrapka z numerem 16. Szukamy 15, 8, 17, 37 i 22. A mamy 33, 25, 13, 36, 21, 24, 38, 6, 29, 32, 2, 16, piątka, 18, 9, 39, 27, 35, 12 i 31. Zdrapeczka jest pusta. CO, co? Dokładnie co? Jajo. Maxi Cash Party numer 24. Szukamy wygrywających liczb, szukamy pliku. Plik daje nam od razu 4 dychy. Nigdy go nie widziałam. Szukamy 29, 9, 7, 8 i 32. A mamy 36, 18, 27, 2, 25, 28, 30. Siódemka jest wygrana. 39, 21, 4, 42, ósemka druga wygrana. 15, 41, 14, 16, 11, 31 i 12. Pod siódemeczką mamy dychę, pod ósemeczką dychę. No i pięknie, 20 zł mam. To już mam 25 zł na pomnożenie od Iwonki. Diamentowy los numerem 5. Szukamy wygrywających liczb, szukamy diamentu. Diament nam nic nie mnoży. Szukamy 34, 24, 42, 5 i 19. Zdrapka z numerem 5. Mamy 3, 9, 46, 21, 17, 32, 44, 28, 40, 29, 11, 38, 36, 43, 31, 25, 22, 15, 33 i 41. Kontrolne sobie sprawdźmy, co my tu mamy. L, E. I ostatnia zdrapeczka ekstralinie z numerem 25. I co my tu mamy? Klapeczki. Jak będę coś pomijać, to wybaczcie.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Kolejny symbol, podkowa. Nie widzę. Czapka. Czapki są. Korona. Czy gdzieś jest korona? Jest korona tutaj. Ok. Kolejny symbol, słoń. Trochę słoni damy. Dali. Jest. Serducho. Motyl. Motyl jest tutaj. Są motylki. Tu jest motyl. Ok. Gwiazda. Są gwiazdeczki. Biedronka gdzieś chyba była. Tu jest biedronka. Tu jest, tu jest rower. Rowerki też widziałam. Ok. Dzwon. Dzwon jest tu, tu. Balony. Wiatrak. Wiatraka chyba nie widziałam, ale tu jest jeszcze gwiazda. Już pominięta, jak to u mnie. Słońce. Ok. Księżyc. Nie widziałam. Ptak. Ptaszek jest. Tu jest ptaszek. Tu jest ptaszek. Lody. Nie widziałam. Łódź. Też nie widziałam, bo ślepa jestem. Tęcza. Tęcza jest tu. I to chyba tyle. Kwiatuszek. Widać? Widać. Tu jest kwiatuszek. I tu mamy kwiatuszka. Kolejny symbol. Moneta. Moneta jest tu. Jest tu. I tu.
Parasol. Parasol jest tutaj. Tu mamy parasolkę, tutaj. Ok. Diament. No, trochę dali tych diamentów. Piłka. Piłka jest też. Nawet parę. Przedostatni symbol kości nie, a nie, już mówię, nie widziałam, a jest. I cytrynka, cytrynki nie widziałam. Sprawdźmy sobie kontrolne. E, H. Ok, no trochę potrwał ten odcinek, ale <clears throat> myślę, że przeżyje ta. Dziękuję Ci, Iwonko, za piękną karteczkę, piękne życzenia. Mamy flaszeczkę, balonik, serduszko, słodkości. No oszalała kobitka, oszalała. Mamy słodkości, maseczka. Proszę bardzo, już nawet zapomniałam, jak to się nazywa. I 20, tak? 25 zł mamy na pomnożenie. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Zaglądajcie do mnie, zaglądajcie do Iwonki. Z Wami się żegnam. Życzę Wam dużo zdrówka, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.